Według szacunków w Polsce 1 na 12 dzieci jest wychowywane przez nieświadomego tego, że nie jest ojcem mężczyznę. I ma to konkretne następstwa i konsekwencje zarówno dla ojca, jak i dla dziecka. Dla tego ojca, który wychowuje. Dziecko nie wie, kim jest, bo nie wie, kto jest jego ojcem. Nawet jeśli ojciec jest na chwilę, zrobił tylko, ale jest jakiś ojciec i ma świadomość tego, że był ojciec gdzieś, pojawił się, zrobił, zniknął, jest to lepsze w konsekwencjach niż myślenie świadome z głowy. To jest mój tata, ale ja do niego nie mogę. Coś tu jest nie tak. Nie czuję ani on mnie, ani ja jego. Nie te geny. Nie ta rodzina. Często tu pojawia się też konkurencja między takim dzieckiem a ojcem. Często w kolejnych pokoleniach pokazują się takie właśnie historie, że jest jakiś brak czegoś, odczuwany wyraźnie brak miłości, brak dostępu do ojca, mimo że to już jest wtedy prawdziwy ojciec.